Siemanko wszystkim, ja jestem Simon na kanale Simon Games i witam was w następnym odcinku, widzowie. I słuchajcie, dzisiaj gramy po raz kolejny w Polish Car Driving. Dzisiaj, słuchajcie, znowu sobie parę paczek zrobimy, a na sam start odcinka koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję mój kanał z dzwoneczkiem, bo wbijamy na tym kanale dziesięć subskrypcji i odcinki na tym kanale macie w środę o godzinie czternastej trzydzieści i na kanale drugim głównym macie Roblox, macie Minecraft we wtorki, soboty o godzinie piętnastej trzydzieści, a my już lecimy do gry. Dobra widzowie, mamy grę, idziemy po paczkę. Idziemy po paczkę. Ja w ogóle dawałem prawo jazdy, bo nie mam powiedzieć, ale dawałem prawo jazdy. Wyszło mi pozytywny z testu. W ogóle ile? O Boże, ale tu już wjeżdżam, się zaczyna. Miałem tam, w tamtym miejscu właśnie, tam to jadę, tu obok kościoła i miałem aż, czekajcie, na pięćdziesiąt dziewięć, nie, czterdzieści dziewięć na siedemdziesiąt cztery, a dopuszczalne jest czterdzieści dziewięć, a dopuszczalne jest trzydzieści siedem chyba, nie pamiętam już. O Boże, samochód, dobra, bierzemy paczkę. Dobra, bierzemy paczkę. Dobra, widzowie, mamy paczkę dość daleko. E, więc no. Mamy daleko, więc jedziemy. O byle jak jedziemy, mamy... O Boże, mamy mało paliwa, muszę paliwo. O dobra, może nam starczy. Nie no, powinno nam starczyć. Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy na, na razie na manualu. Skręcamy. O Boże! Co ja robię? Co ja robię? Dobra, muszę się patrzeć w monitor, muszę się patrzeć w monitor. Mamy tutaj. Może policja stoi. Tu mogą stoić, tutaj dalej mogą stoić. Tutaj światło włączymy. O, o tak. Dlaczego mi się nie cofa do mnie? O Boże, tu mogą stoić, tu mogą stoić. Tu to jedziemy tak. Tu mogą stoić. Tu stoją przeważnie w Domas, Domasławicach. Właśnie boję jechać, widzowie. Ale co wy jesteście na live'ach z tej gry? Ja jestem bardzo chętny. Co wy dzisiaj gdzie mamy? A, o bo dzisiaj mamy środę. Środa, no przecież, no przecież. Więc wpadajcie aktywnie, bo będą live'y z tej gry się pojawiały, więc ja was zachęcam do korzystania z tej gry, więc live'y będą. Widzowie, nie wierzę, patrzcie, dostałem mandat tysiąc pięćset złotych, no nie wierzę w to, ja w to nie wierzę normalnie.
Nie wierzę w to, mandat tysiąc pięćset złotych, Boże. Ale no, ale widzowie się naro-, ale się narobiłem, o Boże, o Boże. Kiedy raz ja dostałem ten mandat? Przecież nie chodzi na policja nawet. O Boże, nie wiem, jaki raz dostałem ten mandat. Nie. Bo nawet nie ciągle mandaty dostaję, nie może tak być. Przysięgam, że dostałem największy mandat w historii, jeszcze tyle nigdy nie dostałem, naprawdę. Gdzie ta policja stała? Nawet nie wiedziałem, to musiała być po drodze. Albo kamery gdzieś musiały być na słupach. Będzie radar. O nie, tu zwalniam. pięćdziesiąt, dobra. Dobra, teraz jedziemy. Boże, bo jeszcze przyspieszyłem, dlatego taki mandat dostałem. Dobra. Karwice, mamy karwice. Pokazuję wam tutaj na lewo. Dostałem tysiąc pięćset złotych mandatu, no to można dostać. Dobra, odrobię to na live'ach, przyspieszyłem sobie. Mam ten honor, dobra. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Dobra, widzowie, jadę, muszę mówić, trochę będę mówić ciszej, bo się boję bardzo mówić, dobra. Dobra, ja jadę. Dobra, jedziemy. O Boże, sto dwadzieścia, nie, nie, zwalniam. Będzie radar kolejny. Nie mogę dostać mandatu. Dobra, ale jadę tyle, powinienem dostać mandatu. dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, szybciej niestety nie mogę, <laughs> bo się boję, bo mnie policja zatrzyma. Jestem w Bobrowice, siedemdziesiąt, ja jadę dziewięćdziesiąt trzy, ale dobra, już zwalić to. Mam nadzieję, że tu nigdzie nie będzie policja. No dobra, jestem tutaj. Dobra, widzowie, jestem już trochę podjechałem dalej. O Boże, tu tylko czterdzieści można jechać. No to tu muszę zwalić. O, jest radar, widzicie? Jest tu radar obok, po lewej stronie. Dobra, pięćdziesiąt jadę. Dobra, tu mi pokazuje, jadę tutaj, dobra, skręcam. Mamy zielone. O Boże. O Boże, widzę, zapomniałem wam powiedzieć. Nie, o Boże, co ja mówię? Zapominam wam mówić, ale dobra. Patrzcie, ja mam paczkę. Ile mogę dostać? Jakiś jakiś fryzjer, ile mogę mieć? dwa tysiące sto, no nie jest źle. I widzowie, lecimy do kolejnej gry. Dobra, ja już biorę kolejne auto. Tym razem weźmiemy malucha. Wszystkie auta wykorzystać.
Bierzemy, dobra, bierzemy tego malucha. Jest. Trzeba trochę jeszcze teraz pojeździć, o Boże, gdzie ja siadam? Hmm. Gdzie jest mój maluch? Ej, nie piekło mnie. Co jest? Dobra, ja już siedzę w moim aucie. Już jadę, o Boże, jak to wolno jedziesz, czuję. O Boże, będę dwie godziny się rozpędzał nim. O Boże, czwórką jadę tu? Awaryjnie, jak włączyłem kierunki. Czwórkę. Boże, tak nie widzowie, nie lubię jechać maluchem, że ja się nie wyobrażacie nawet. O Boże, o Boże, jak dla mnie maluch jest wkurzający, naprawdę. O Boże, jeszcze jedynkę mi się wrzuciłem, jedynkę. Dobra. Robimy sobie jeszcze dzisiaj jedną paczkę. Ostatnia paczka, nie dzisiaj. I zobaczymy, ile gdzie mam. O, karwicę mam bliziutko, ale bliziutko mi się trafiło. No to będzie mała kwota jakaś. Dobra, wstałem, że będzie tysiąc, nie więcej. Dobra, jedziemy trójką. Nic nie jedzie. Dobra, teraz... Boże, jak się wolno rozpędza, patrzcie widzowie, jak ja wolno jadę. Dobra, widzowie, jadę to. Boże, czwórki zapomniałem biegu zmienić. Dobra, trójkę. O, patrzcie, policja jedzie. No nie! Nie, nie, tak nienawidzę człowieków. A tam mnie złapała, wystarczy mi. Dobra, jedziemy, jedziemy. Na razie opór. Dobra, trójką widzę, nie jadę. Bo mnie znowu złapię jeszcze. Już jeden mandat dostałem, starczy mi. Więcej nie chcę mandatów. Dobra, no jedź, typie. Dobra, widzowie, mijam jakiegoś człowieka. Pojedzie jak ślimak. O Boże, nie da, nie da się minąć. Ominąłem go, dobra.
Dobra, jadę, jadę. O, chyba trochę wolniej. No co ten maluch stoi tutaj jakiś je? Boże, no nie! Musiałem zatrobić do niego. No nie, śnieg pada. Auto nie jedzie. Dobra, pokażę wam teraz dalej, gdzie ja dojadę zaraz. Dobra, widzowie, ja sobie jadę dalej. Ja już jestem w Karwicy. Nie, nie ma Karwiców. Trzeba wziąć trójkę, bo jeszcze mnie złapią zaraz znowu. Jak ja się boję, widzowie, jak zawsze biorę Passata, zawsze jak jadę Passat, zawsze musi mnie policja złapać, zawsze. Nie ma takiego, jak mnie policja nie złapie. Dobra, to radar. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, na razie jadę. Gdzie mam tą paczkę? No nie, no czego takie lagi są? No nie, no jeszcze nie wyjadę stąd. Dobra, pokażę wam, jak będę trochę dalej gdzieś. Dobra, widzowie, jestem na głównej aktualnie. Na głównej drodze. Sobie jadę. O, to tu jest, dobra, dobra, dobra. Ile mam? tysiąc pięćset, dobra. Teraz jeszcze raz spróbuję, bo nigdy nie wracałem. Zaraz zobaczymy, jak tu będzie wracać. Ja pamiętam drogę, chcę to zobaczyć. Ja będę pamiętać tę drogę. Dobra, jadę. Boże, tutaj przed chwilą przede mną jechała policja. Zdążyłem shamować. O, będzie fotoradar. Trzeba hamować. No tak, sześćdziesiąt będziemy jechać. Dobra, nie złapał nas. Nasz... Oho, ho! Dostaliśmy, widzowie, mandat. Patrzcie, był mandat. O Boże. No nie. Drugi mandat, to sto złotych same. Łohoho. Tu jechałem sześćdziesiąt, a tam to może pięćdziesiąt można. Dobra, następnym razem będę uważać. Dobra, tepam się do gry. Tepam się do porządku. Dobra, widzowie, ja ten odcinek kończę. Się podoba, zostawicie łapki, subskrypcje. Odcinek macie we wtorki, w środę o godzinie czternastej trzydzieści i na kanale drugim macie głównym Minecraft we wtorki, soboty o godzinie piętnastej trzydzieści. No i co? Dzisiaj złapał mnie radar. W kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!